Witam wszystkich zmotoryzowanych. Taki nasunął mi się paradoks, który dzisiaj akurat artykuł widziałem. Chodzi o kontrolę policji ze względu na to, że kierowcy używają telefonów, trzymają w ręce telefon. Jak to ma się do teraźniejszych samochodów, które mają potężne ekrany dotykowe? Żeby cokolwiek zrobić, musimy na wielkim ekranie przełączać różne przyciski i przyciski, co ja mówię? <laughs> Na ekranie to tylko dotykowo wszystko robimy, ale nie jest to ekran tak mały jak w telefonie, tylko są kilku albo kilkunastocalowe już wielkości laptopa ekrany. Czy przepisy powinny być zmienione ze względu na to, że kierowca, który jadąc obsługuje ekran dotykowy, stwarza może takie same albo i jeszcze większe niebezpieczeństwo niż ktoś, kto trzyma sobie w ręku telefon bardzo małych rozmiarów, trochę większych od paczki papierosów. Takie porównanie. Co wy o tym sądzicie? Czy powinny być zmienione przepisy, czy powinna być jakaś regulacja co do telefonów, co do ekranów dotykowych? Jeżeli mamy traktować wszystko poważnie i prawo poważnie, to tak samo instytucje, które zatwierdzają takie przepisy, powinny tak samo uwzględnić niebezpieczeństwo samochodów z ekranami dotykowymi. Pozdrawiam wszystkich zmotoryzowanych i szerokości życzę. I pamiętaj, nie bądź chuj, subskrybuj.